PEGI osiemnaście.
Rockstar Games oddaje graczom Grand Theft Auto Online, świat, w którym dynamiczna rozgrywka sieciowa zachowuje znaną z Grand Theft Auto swobodę. Tutaj nikt ci nie powie, co masz robić. Gra połączy żywy i dynamiczny świat pełen nieszablonowych osobowości z wieloma nowymi rozwiązaniami
Welcome to paradise. <laughs> Oh, that was awkward.
w dziedzinie mechaniki oraz szerokim wachlarzem zorganizowanych i improwizowanych zajęć. Po przylocie do Los Santos znajdziesz się w miejscu, które obfituje w okazję do zarabiania i wydawania pieniędzy.
You need to better representate yourself. You know what I'm talking about?
Można się w nim świetnie bawić, ale też wpaść w nie lada kłopoty. Możesz samotnie przemierzać świat, zawierając przyjaźnie i stawiając czoła wrogom, lub dołączyć do ekipy, z którą zorganizujesz zuchwały napad lub po prostu pograsz w klasycznych trybach sieciowych. Możliwości są niezliczone. Każda akcja przynosi pieniądze i szacunek. Gotówkę można wydać na dopasowanie postaci, jej ubioru, broni i pojazdu do własnych upodobań. Jeśli trafi się grubsza kasa, dobrą inwestycją będzie zakup mieszkania, aby ugościć w nim swoich znajomych. Możesz też sprawić sobie garaż na odpicowane pojazdy, którymi będziesz się ścigać po ulicach, przestworzach i na morzu. Albo zwyczajnie bujać po mieście dla lansu. Każde twoje działanie wpłynie na otoczenie. Poznasz nowe postacie,
Now keep your mouth shut about me, you hear?
wypełnisz kolejne misje i zgarniesz wspaniałe nagrody. Możliwości są praktycznie nieograniczone. Rockstar będzie nieustannie dodawać nową zawartość dla graczy. Ponadto dzięki wbudowanemu kreatorowi każdy może zaprojektować własne wyścigi i tryby deathmatch. Stworzoną zawartość następnie będzie można udostępnić znajomym i całemu światu. Warto też sięgnąć po twórczość innych. Grand Theft Auto Online przenosi wolność wyboru cechującą Grand Theft Auto do rozgrywki dla wielu graczy w dynamicznym i wspólnym świecie.